Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejną maszynę rolniczą, kolejną ładowarkę teleskopową JCB, tym razem siódemkę 531-70 Agri Super. Maszynę z 2017 roku z przebiegiem tylko 3000 niecałe 50 godzin pracy. Jak maszyna wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Jeśli chodzi o ładowarkę, nic tu nowego nie wymyślę niż to, co mówiłem do tej pory. Ramka JCB, opony nowe na przód, tył niezużyte praktycznie w ogóle, nie wiem dlaczego z przodu nie było opon, ktoś pewnie podmienił, nie znamy historii. Także ładowarka dostała dwie nówki na przód, tył jest zajebisty. Siódemeczka, 7 metrów, 3 stołu dźwigu. Oczywiście trzy typy skrętu, bardzo wydajna hydraulika. Ładowarka z klimatyzacją, bardzo dobrze utrzymana, niespyćkana, dobrze wyglądająca, dobrze działająca. Naprawdę chodzi bardzo dobrze i wygląda bardzo dobrze. Podłoga niezmerdana, pedały niepowycierane, tak samo pedał gazu. Oryginalny, nieobszywany fotel kierowcy. Widać, że w tym miejscu nie było pokrowca. Był przetarty albo zdarł się, dlatego trochę odbarwiło się delikatnie. W rzeczywistości wygląda lepiej niż na filmie. Radyjko działa. Ogrzewanie też działa. Fajnie, ciepło, przyjemnie w ładowarce. Ładowarka nie zgłasza żadnych błędów awarii, jedynie niski poziom paliwa. Ale trafiłem w godzinach 3050 godzin. Zrobiliśmy z tą ładowarką około 15, może 20 godzin pracy. U nas tutaj kręcąc się, rozładowując, załadowując różne maszyny w ciągu tam kilku dni.
Chodzi dobrze, sprawdzona jest. Zapierdacza, pewnie ktoś będzie się z maszyny cieszył. Bardzo szybka, wydajna hydraulika. Naprawdę chodzi luks. Siódema jednak trochę wyżej daje. O, trochę szybka jak dla mnie. Wręcz. Spróbujemy bryczką kawałek się przejechać. Ładowarka posiada funkcję auto. Skrzynię 40. Piąty, szósty bieg dołączany w automacie. Zwinna, skrętna, trzy typy skrętu oczywiście działają, nie mam czasu tego pokazywać, bo film jest za krótki. Zrobię tutaj nawrotkę. Tutaj mamy 536-60 Agri Super z 17 roku. Świetna maszyna, sprawdzona u nas. Była już na kurnikach, cały czas tutaj jej używamy również. Druga 18 rok pojechała właśnie pracować na kurniczki. Widzimy tutaj promień skrętu, maszyna zakręca na bardzo małej przestrzeni. Fajna, dynamiczna, ostra, młoda, niezjechana maszyna.
Klienci nieraz mnie się pytają, czy maszyna nie tarpie, nie szarpie, możemy ją delikatnie podjeżdżać, więc prezentuję, że jak puszczamy leciutko pedał sprzęgła, to normalnie powoli hamulca sprzęgła, to powoli rusza tak jak powinna. Do przodu, do tyłu. I jest ok. Tak jak powinno być. Fajnie się jeździ, manewruje. Oczywiście wszystko trzeba robić z głową, żeby nie położyć maszyny. Wszelkie zakamareczki pokonuję sobie bez żadnych problemów. Także zapraszam do oględzin i do zakupów w tygodniu do godziny 17, w sobotę od 10 do 14. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Cześć.